Witam Was z tej strony Bartek Derenowski z Lions Głogów. Jestem tutaj z moim kumplem Arturem Szymańskim. Pokażę technikę, będzie to sweep z Worm Guard do zmodyfikowanego Bow and Arrow. Super. Ok, umówmy się, że mam wolną klapę. Ok, zaczynam sobie z tej pozycji. Tak naprawdę wejście do tej pozycji może być z innych, z innego miejsca. Ja czuję się bardzo dobrze w tej, dużo gram pająkiem, także ta pozycja jest dla mnie fajna. Ok, wybieram sobie klapę, ok, czyli wyciągam sobie klapę, walę sobie końcówkę. Bum, wysuwam się tak jak do lassa, ok? Wysuwam się jak do lassa, tylko że mam tą klapę z tej strony, ok? Wracam do tej pozycji, ok? Chowam teraz tą nogę do środka, piszę na jego brzuch, kolano zostaje. Daję mu takie poczucie, że może przechodzić w tą stronę, ok? Ale to jest pułapka. I właśnie Artur teraz przechodzi, hop, wyciągam rękę razem z jego kołnierzem z tej strony. Hop, szukam dalszej nogi, ok? I sweepuję go w tą stronę. I że mam wolną klapę, ok? Zaczynam sobie z tej pozycji. Tak naprawdę wejście do tej pozycji może być z innych, z innego miejsca. Ja czuję się bardzo dobrze w tej, dużo gram pająkiem, także ta pozycja jest dla mnie fajna. Ok? Wybieram sobie klapę, ok? Czyli wyciągam sobie klapę, walę sobie końcówkę. Bum, wysuwam się tak jak do lassa, ok? Wysuwam się jak do lassa, tylko że mam tą klapę z tej strony, ok? Wracam do tej pozycji, ok? Chowam teraz tą nogę do środka, piszę na jego brzuch, kolano zostaje. Daję mu takie poczucie, że może przechodzić w tą stronę, ok? Ale to jest pułapka. I właśnie